Moim zdaniem Ukraińcy potraktowali jako zaproszenie do dalszych ataków te słowa Donalda Trumpa, który powiedział, że poprosi Arabię Saudyjską i kraje OPEC-u o zwiększenie wydobycia samej ropy, żeby uderzyć po kieszeni samych Rosjan i zmusić ich do rozmowy. I wydaje mi się, że to idzie trochę w linii, właśnie w tej linii, po to, by kształtować potencjalnie ten stół negocjacyjny ukraińsko-rosyjski. No w tym przypadku ukształtować go tak, by odpowiadał on bardziej Ukraińcom. To jest po prostu wywieranie dodatkowej presji. To jest pewne narzędzie, które Ukraińcy akurat mają i mogą zastosować, bo innych, innymi nie dysponują. I to jest potencjalne bardzo bolesne narzędzie, no bo ty mówiłeś o tym, że te zostały trafione te, te rafinerie, które jest, zdaje się, trzecia albo czwarta, jedna z, z największych właśnie w samej, w samej Rosji. Ja wyczytałem, że analitycy oceniają, że nawet do dziesięciu procent sił przetwórczych rosyjskich może być dzisiaj wyłączone, że tak powiem, z użycia, jeśli o to chodzi. I odbywa się to dość niewielkim kosztem, bo te drony, jak rozumiem, one niewiele kosztują. Natomiast przypuszczam i zakładam, że odbudowa takiej rafinerii i powrót do tego, co było, nie jest łatwym zadaniem.